Strach przed powtórką sprzed 14 lat to uczucie, które w gminie Bogatynia w ubiegły weekend było chyba w każdej rodzinie. Chwile grozy przeżyli głównie mieszkańcy terenów nadrzecznych. Na szczęście w poniedziałek przestało padać, a sytuacja się normalizuje. Służby pracowały non-stop od paru dni.
Jeżeli chodzi o urząd i Gminne Centrum Zarządzania Kryzysowego, byliśmy w pełni gotowości. Od pierwszego sygnału, który otrzymaliśmy o wystąpieniu niesprzyjających warunków meteorologicznych, hydrologicznych, od razu podjęliśmy działania, komunikaty do mieszkańców. Byliśmy przygotowani, jeżeli chodzi o stan piasku. Od razu dokonaliśmy zamówienia na większe ilości tego piasku. Były worki do dyspozycji. Ponad 18 tysięcy worków zostało rozdanych. Byliśmy w stałym kontakcie z wojewodą dolnośląskim, z powiatem zgorzeleckim, więc ten sztab kryzysowy dwukrotnie zwoływany również był informowany, więc z naszej strony wszelkie procedury zadziałały, powiedziałbym, że wzorcowo. Nie mamy naprawdę nic sobie do zarzucenia. Jednak tak jak powiedziałem, to było zabezpieczenie na taką umiarkowaną, jeżeli można mówić w takich kategoriach, powódź, czyli rozlanie się rzek, drobne podtopienia. Na wielką wodę nie byliśmy przygotowani, ale my nie jesteśmy w stanie się przygotować.
W stan gotowości postawione były bogatyńskie służby i spółki.
Jestem ogromnie wdzięczny wszystkim służbom, szczególnie Gminnemu Centrum Zarządzania Kryzysowego, który nie spali pracownicy przez te ostatnie noce, by cały czas być do dyspozycji mieszkańców, ale przede wszystkim monitorować ten stan wód i w razie czego w koordynacji ze służbami świadczyć tą pomoc. Komunikaty z urzędu, ostrzeżenia szły już od piątku, a dopiero pełna mobilizacja mieszkańców nastąpiła w niedzielę, kiedy już był wysoki stan wód oraz już pogoda jeszcze bardziej niesprzyjająca. Od piątku apelowaliśmy o to, by zabezpieczać swoje domostwa, dostarczaliśmy piasek, dostarczaliśmy worki, więc w odpowiedzi na to pytanie, które pani redaktor postawiła, musi być pełna współpraca i musi być poczucie odpowiedzialności też mieszkańców.
To, co wydaje się najpilniejsze do zrealizowania, nie zależy od gminy Bogatynia, to Miedzianka i jej odpowiednie zabezpieczenie.
My cały czas monitorujemy i apelujemy wyższe władze, bo to nie leży w kompetencji miasta, nie jesteśmy w stanie udźwignąć takich wielkich inwestycji. Dlatego też udało się w ostatnim czasie, by Miedzianka została wpisana właśnie na listę takich rzek, takich cieków wodnych, które wymagają właśnie regulacji przeciwpowodziowej, właśnie z różnymi rozwiązaniami. Ta rzeka została wpisana na listę ministerialną. Wody Polskie niestety odpisały na miniony rok, że nie mają środków, by rozpocząć te działania. Będziemy za każdym razem apelować, prosić, by w przyszłości czuć się bezpiecznie.
Teraz, kiedy sytuacja w gminie jest nieco unormowana, przyszedł czas na pomoc tym, którzy ucierpieli najbardziej.
Na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie żywioł wyrządził ogromne straty.
Chcemy się też solidaryzować z tymi wszystkimi, których dotknęła tegoroczna powódź, dlatego dzisiaj ogłaszamy zbiórkę przede wszystkim wody butelkowanej, zamkniętej, środków czystości, środków higienicznych oraz żywności długoterminowej. To, co jest dzisiaj najbardziej potrzebne tym osobom. Ta zbiórka odbywa się w Bogatyńskim Ośrodku Pomocy Społecznej i Wsparcia Rodziny do godziny 18. Jeżeli będzie potrzeba, wydłużymy te godziny. Prosimy o to, by nasze serca mocniej zabiły, byśmy się solidaryzowali z tymi osobami poszkodowanymi, bo w 2010 roku tego doświadczyliśmy i ta pomoc z różnych zakątków Polski i świata szła. Myślę, że będzie to naturalne, nie trzeba apelować, nie trzeba prosić, że ten zryw serca, zryw dobroci wśród mieszkańców Bogatyni będzie. To zrozumienie, ta solidarność i ta pomoc. Dlatego też zachęcam i proszę Bogatyński Ośrodek Pomocy Społecznej i Wsparcia Rodziny do godziny 18. Tam można te dary, o których mówiłem, składać. Jeżeli chodzi o zbiórki, do odwołania, codziennie do odwołania. Na pewno zostanie zwołana sesja nadzwyczajna i będziemy starali się z budżetu przekazać jakieś środki dla najbardziej poszkodowanej gminy, tak jak te środki płynęły w 2010 roku do Bogatyni. Natomiast jeżeli chodzi o zbiórki finansowe, to apeluję tylko o ostrożność, bo każdy kryzys, każda sytuacja tragiczna powoduje, że uruchamiają się też ci nieuczciwi, którzy chcą wykorzystać, którzy chcą skorzystać na tej sytuacji, na tej dobroci serc. Dlatego czuwajmy, nie dajmy się oszustom, ale właśnie mądrze sprawdzajmy te konta tych, którzy organizują te zbiórki, by ta pomoc rzeczywiście szła do najbardziej potrzebujących. My ze swojej strony jesteśmy w całej dyspozycji. Mam nadzieję, że sytuacja już jest ustabilizowana. Wkrótce będę mógł już ogłosić zakończenie alarmu przeciwpowodziowego. Jednak cały czas czuwamy, monitorujemy stan, dlatego że wiemy, jakim żywiołem jest woda, jak dynamicznie może zmienić się pogoda i musimy być w stałej gotowości.
Póki co sytuacja powoli przestaje być napięta, a prognoza pogody na najbliższe dni jest optymistyczna.